Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Szalom kochani, witajcie bardzo serdecznie. Próbuję tu złapać jakiś kadr, bo w ogóle to jestem, powiem wam, w Bieniszewie. Bieniszew, taka urocza wioska, gdzie jest jeden z dwóch działających w Polsce takich czynnych klasztorów kamedulskich. Oprócz tego w Krakowie na Bielanach to kameduli są jeszcze tutaj. Są jeszcze klasztory pokamedulskie w Wigrach, w Rytwianach i jeśli jeszcze o jakimś zapomniałem, to proszę mi przypomnijcie. O tych słyszałem i w tych byłem. Natomiast dzisiaj właśnie z Bieniszew dopiero przyjechałem, ale jest tak po prostu uroczo, tak cicho, tak pusto, nie? Pomimo tego, że jest sobota, 9:30, więc właściwie można by się spodziewać jakiegoś ruchu, już tutaj takiego lekko turystycznego, to jest po prostu tak niesamowicie cicho. Jechałem, wiecie, bo tu się jedzie przez las, dość długi kawałek. Powyłączałem radio, w ogóle wszystko, cały szum, tylko po to, żeby chłonąć tą ciszę i ten las. No cudowne miejsce. Zaraz idę do klasztoru, który jest tam, zobaczymy, czy można wejść do środka. Mam nadzieję, że tak i że się to wszystko uda, ale po prostu jestem poruszony tym miejscem i dlatego też chciałem tutaj nagrać dla was odcinek na tę niedzielę. Kochani moi, oczywiście zdarzyło się dokładnie to, co tydzień temu, czyli zatrzymałem się na pierwszym czytaniu. Oczywiście Ewangelia dzisiejsza jest znana, już żeśmy kiedyś się nad nią zastanawiali, prawda, i nad tym, dlaczego Jezus wybiera Cezareę Filipową. Jeszcze tu poprawię trochę tego kadru, słuchajcie. Chociaż nie wiem, czy się uda. No okej, no nic, może, a może w tę stronę. Chyba jest jeszcze gorzej. O, może tak. O, będzie pięknie. Dlaczego akurat Cezarea Filipowa, tak? Dlaczego to miejsce, że jakby mnogość kultów i Jezus, który pośród tego wszystkiego, tych wszystkich bóstw właśnie pyta o to, Kim ja dla was jestem, nie? Więc o tym żeśmy mówili. Drugie czytanie dzisiaj, no bardzo konkretne, tak? Właściwie można by się nad nim zatrzymać, bo ono jest przesycone taką treścią i konkretnymi radami, więc na pewno też jest ważne, jest istotne, ale też chyba, no właśnie, trzeba je potraktować po prostu dosłownie. Natomiast to tak trochę w ramach usprawiedliwienia, nie? W ogóle <laughs> dlaczego znowu się zatrzymujemy na pierwszym czytaniu. Natomiast to, co właśnie uderzyło mnie w pierwszym czytaniu, słuchajcie, to jest Izajasz, tak? To jest 600 lat przed Ewangelią, przed Jezusem. A Izajasz właśnie zapisuje te pieśni sługi pańskiego, sługi Jahwe i w jednej z nich, bo to są słowa tego sługi, ale myślę, że możemy je spokojnie odnieść też do każdego z nas. Mianowicie, musiałem zrobić małe cięcie, bo mi wywaliło aplikację. Więc wracamy do pierwszego czytania. 600 lat przed Jezusem i Izajasz wkłada w usta sługi Jahwe, wkłada właśnie te słowa. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi, dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz, wiem, że wstydu nie doznam. Nie? To jest w ogóle opis męki Pana Jezusa, więc on tam wygląda naprawdę <laughs> bardzo ewangelicznie. Natomiast to, co mnie uderzyło, ten fragment, blisko jest ten, który mnie uniewinni. Kto się odważy toczyć ze mną spór, wystąpmy razem. Kto jest moim oskarżycielem, niech się zbliży do mnie. Bóg mnie wspomaga, któż mnie potępi. To słowo, że blisko jest ten, który mnie uniewinni, myślę, że ono nam też podpowiada, że możemy te słowa przyjąć jako swoje własne. Nie? Jezus był niewinny, nie potrzebował uniewinnienia. On wziął grzech, nasz grzech na siebie, więc ten grzech, nasz grzech go zaprowadził na krzyż. Natomiast myślę, że właśnie możemy dzięki temu możemy wejść w te słowa i przyjąć je jako nasze własne, nie? Właśnie dzięki osobie Jezusa. Słuchajcie, to jest wydarzenie, które się będzie działo kilkaset lat po tym, jak Izajasz to zapisuje. Natomiast zobaczcie, jak uderzająca jest ta pewność. Bóg mnie, blisko jest ten, który mnie uniewinni. Bóg mnie wspomaga, tak? Bóg mnie wspomaga, kto mnie potępi? Proszę, wystąpcie, oskarżajcie, potępiajcie, a ja wiem, że choćbym narobił największego dziadostwa w życiu, to jest ktoś, kto za mnie oddał życie, ktoś, kto mnie odkupił i ktoś, kto jest absolutnie niewinny i dlatego ta jego śmierć po prostu gładzi wszystkie moje grzechy. Naprawdę, dotknęła mnie dzisiaj ta pewność i dotknęło mnie właśnie to tym bardziej, że tak jak mówię, to dzieło odkupienia dokona się dopiero później, nie? Więc zobaczcie, w jakim my jesteśmy dzisiaj momencie. My już wiemy, że to się stało. To już nie jest proroctwo, to już nie jest wiara proroka, nie? Który wypowiada te słowa. To już jest pewność tego, że to się stało.
Że my to mamy w Jezusie, a jak my często, ja wiem, że to nie mówię pierwszy raz, ale często jest tak, że my właśnie, a żeby się tylko do czyśćca dostać, a jak ja jestem zły, a jak ja jestem niedobry, nie? I poświęcamy naszą uwagę, nasz czas, całe nasze zaangażowanie bardziej na grzech niż na Boga, nie? Bardziej na zło niż na dobro, bardziej na jakąś naszą, na nasze wady niż na odkupienie, które mam w Jezusie. Kochani, to mnie dzisiaj, tak jak mówię, bardzo dotknęło i ja wiem, że to nie jest nic nowego, ale wiem też, że trzeba nam to powtarzać, dlatego że <laughs> naprawdę wiele razy się człowiek spotyka z takim doświadczeniem ludzi, którzy jeszcze jakby nie wierzą w to, że mają odkupienie w Jezusie, nie? Że mają odpuszczenie swoich grzechów właśnie przez wiarę. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam, będzie pisał święty Paweł. Zresztą u niego to bardzo mocno też wybrzmiewa, nie? Że właśnie dzięki wierze mamy już to odkupienie, że nadzieja, której spełnienie się ogląda, nie jest już nadzieją. Nie? To jest niesamowite. Nadzieja zresztą zawieść nie może, to też słowa świętego Pawła. Kochani moi, chciałbym, żebyśmy dzisiaj zostali w tę niedzielę właśnie z taką myślą, że Bóg mnie odkupił, nie? I ten, którego Biblia nazywa oskarżycielem, bo tak Biblia mówi o szatanie, nie ma do mnie prawa. Nie ma do mnie prawa. I to nie dlatego, że ja jestem niewinny, nie? Że ja jestem taki święty, ale dlatego, że Jezus mnie odkupił. Że to właśnie On mnie uniewinnił. On mnie uniewinnił. To nie ja się zbawiłem, to nie ja zrobiłem tyle dobrych czynów, że Bóg mnie teraz musi <laughs> przyjąć do nieba, tylko to On zrobił największy, najświętszy, najlepszy czyn, który mnie odkupił. I możecie mnie oskarżać. Okej, macie rację. Ale co z tego? Co z tego? Bóg stanął koło mnie i powiedział, biorę twoje grzechy na siebie. No, niech to nas buduje, bo to jest, wiecie, strasznie takie podnoszące, nie? Że właśnie, że co z tego, nie? Że Bóg mnie takiego wziął i myślę, że to rodzi wiarę. Przynajmniej w moim sercu bardzo dzisiaj wzmacnia wiarę właśnie ta myśl. Mam nadzieję, że w waszym też. Idę do Kamedułów, a was zostawiam spokojem. Szalom, alechem i z tym pięknym słowem. Do zobaczenia.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala Żyć.